Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Markowe diety. Odkryj, jak zdrowe odżywianie może odmienić Twoje życie. Zacznij już dziś i umów konsultację online na w w w kropka markowe diety kropka p l.
Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem, jesteśmy w Kraśniku na gali T F L trzydzieści trzy, a ze mną zawodnik Cross Fight Radom Yuri Nazarii, który pokonał w ekspresowym tempie przez T K O swojego rywala. Yuri, jak się czujesz, e, po zwycięstwie?
No, ostatnio przegrałem swoją walkę z Aleksem Nowakiem, dużo to zmieniło w mojej głowie. Teraz do tej walki podchodziłem jako, jako taki lepszy zwy-, zwy-, zwycięzca z siebie i, no i czuję się bardzo dobrze po tej walce, bo wygrałem. Wygrałem bardzo szybko przed czasem. Jest bardzo dobrze, spodobało się mi i tyle.
Jeśli chodzi o twoje przygotowania, co zmieniłeś względem poprzedniej walki, która nie poszła po twojej myśli w tych przygotowaniach obecnych?
No, przede wszystkim to głowę, psychicznie inaczej podchodziłem. Yy, I przygotowania takie same, tylko zmieniłem podejście psychiczne.
E, co do twoich przygotowań w stu procentach w crossfightie, czy jednak gdzieś trener Leszek, e, kazał pojeździć po innych też miejscach?
Tak. Nie, tylko Cross Fight Radom, bo nie potrzebuję innego trenera, bo jest Leszek Kulik, to jest ten trener, który sobie dobrze radzi ze mną i nie potrzebuję innego trenera po prostu, żeby pomagał mi coś innego. Tylko Leszek Kulik, Cross Fight Radom.
E, Yuri, jeśli chodzi o twoje kolejne występy, kiedy teraz będziemy mogli cię zobaczyć i gdzie jest już coś na rzeczy, czy dopiero będziesz to wszystko, e, dogadywał, ustalał?
No, na razie mam amatorski start, jeszcze na, nabierać doświadczenia i czekam na kolejne wyzwania od T F L.
Jeśli chodzi o twój debiut zawodowy, ile sobie chcesz jeszcze dać czasu, żeby właśnie toczyć te walki z Fame Pro?
No, jeszcze chcę sprawdzić się tak bardziej psychicznie, fizycznie w tej klatce i wtedy już jedziemy na zawodowe.
Rewanż z Aleksem Nowakiem, byłbyś zainteresowany?
Aleks Nowak to jest taki jakby, to jest mój kolega, nie mam do niego agresji, także mi z nim się też nie chce bić, tak? Ale może tam w przyszłości, jak kiedyś będzie okazja o jakiś pas, no to wtedy my spotkamy się, a tak to nie mam do niego agresji, żeby z nim się bić. Nie chcę się mi z nim wychodzić po prostu, bo jest mój kolega.
Dzisiaj walczy też twój, y, kolega klubowy Błażej Janko, nasz, e, bardzo duży talent, jeśli chodzi tutaj o polskie podwórko M M A. Jak uważasz, e, Błażej, e, wygra swój pojedynek?
Tak, Błażej jest bardzo mocnym zawodnikiem, jest bardzo dobrze psychicznie ustawiony i on jest Nową gwiazdą polską, także on, on jest bardzo dobrym zawodnikiem i tyle.
Też tak uważam jak ty, y, Yuri. Jeśli chodzi o twoje teraz najbliższe dni, odpoczywasz od treningów, czy raczej jesteś z tego typu człowiekiem, który nie odpoczywa, tylko od razu wchodzi na matę?
No dwudziestego trzeciego albo szóstego M M A Polska, także nie mam dużo czasu, żeby odpocząć. trzy cztery dni i wracam na matę.
Będzie to twój pierwszy występ na turnieju M M A Polska?
Nie, nie, to już jest mój piąty. Wszystkie wygrałem, mistrzostwa. Tyle. Wszystkie wygrane, pięć razy, cztery razy startowałem, nie, trzy, cztery razy startowałem, trzy razy wygrałem, senior mężczyźni sześćdziesiąt jeden i jeden raz drugie miejsce w juniorach.
Y, jeśli chodzi właśnie o tą kategorię sześćdziesiąt jeden, chcesz zostać w niej na stałe, czy raczej będziesz chciał troszeczkę iść jeszcze wyżej?
No amatorsko teraz bije się w sześć sześć, yy, bo wszyscy zawodnicy, którzy biją się w sześć sześć, yy, walczą w semi-pro, to już sześćdziesiąt jeden, także amatorsko to sześć sześć. I zawodowo nie, to będzie sześćdziesiąt jeden. Zdoby, tam jest takie moje cele, zdobyć, zdobyć pas, później może na pięćdziesiąt siedem wrócić i później możliwe na sześć sześć.
Masz jakiegoś zawodnika, który cię inspiruje?
Nie, no raczej, raczej sam to, swój, to, bierze wszystko od siebie jak i tyle.
Długo już trenujesz M M A?
W radomskiemu klubie Cross Fight Radom już cztery lata i wcześniej od dwunastu lat zapasy wolne trenowałem.
No to bardzo, tak, bardzo duży staż treningowy.
To trzy lata.
Yuri, co byś chciał przekazać tutaj naszym widzom? Może nie wiem, komuś zadedykować dzisiejsze zwycięstwo?
No, chcę przede wszystkim podziękować swoim sponsorom, że mnie wspierali. Podziękować swojemu klubowi Cross Fight Radom, że wszystkim chłopakom z klubu, że mi pomagali w przygotowaniach do tej walki i przede wszystkim swojemu trenerowi Leszkowi Kulik, bo to jest naprawdę świetny trener. Jest najlepszy w całej Polsce. Dziękuję.
Pozdrawiam trenera Leszka, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dzięki wielkie.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.